Dobry, w tym filmie zobaczą Państwo prezentację rewolweru hukowego Fenix polskiej produkcji Rosomak. Tak się prezentuje opakowanie. Numer seryjny pistoletu, kraj produkcji oraz jego przeznaczenie. W opakowaniu znajdziemy rewolwer hukowy Fenix. Tak się pistolet prezentuje. Nasadkę do wystrzeliwania rac oraz wycior do czyszczenia broni. Oczywiście broń należy czyścić po każdym strzelaniu. W środku mamy kartę gwarancyjną i instrukcję obsługi. Tak to wygląda. Tu mamy opis szczegółowy wszystkich elementów zewnątrz i wewnątrz oraz zastosowanie pistoletu, jak należy się zachowywać i obchodzić z bronią. Rewolwer jest dziewięciostrzałowy. Żeby go odblokować, należy przesunąć delikatnie ten przycisk i popchnąć magazynek bębenek od tyłu. Do bębenka wchodzi 9 sztuk amunicji. Już pokazuję, jaka amunicja. Amunicja musi być 6 mm, ale long. Amunicja 6 mm long, na przykład Pobieda. Tak ona wygląda. No i ona jest ogólnie dedykowana do tego modelu rewolweru. Tutaj wchodzi 9 sztuk właśnie. Oj. Naciskamy mocno i mamy. Jeszcze raz pokażę. Tutaj delikatnie w lewo i palcem przesuwamy delikatnie. I bębenek wychodzi. I mocno. Możemy teraz strzelać. I bębenek się obraca. Co do wystrzeliwania rac, nakręcamy nasadkę i możemy strzelać. Oczywiście, żeby oddać strzał, żeby wystrzelić racę, musi być załadowany chociaż jeden nabój, żeby jeden pocisk wystrzelić. Zaraz mamy race hukowe, Knallpatronen, bardzo głośne. Race Knallpatronen w bęk. Race Sina Marine gwiżdżąca. Kolorowe race Color Stars.
Crazy Robot, tegoroczna nowość, to jest rok 2022, wyprodukowany w tym roku właśnie, oraz Race Solar Stars. Z tego co pamiętam, to jest tam efekt właśnie komety i kolorowy rozprysk, ale oczywiście wszystkie dane będą w opisie filmu. Żeby wystrzelić racę, ładujemy pistolet amunicją long. Mamy nasadzkę nakręconą, wsadzamy racę, na przykład Knallpatronen mamy w tym przypadku, to kolorowa zaślepka musi być na zewnątrz. Jak będzie tak, to no nie, nie da rady. <laughs> To jest niebezpieczne, proszę tak nie robić. Musi być czarne do czarnego i wtedy tak. Jeśli mamy załadowany pistolet, mamy racę, wiemy, że ona się trzyma. Ustawiamy rękę pod lekkim kątem nachylenia i naciskamy. Wtedy raca dostaje zapłonu, leci na około 25-30 metrów i bardzo głośno detonuje i jest bardzo głośny wybuch w przypadku rac Knallpatronen. W przypadku innych rac są różne efekty i każda raca z tych poszczególnych ma inny efekt. Na broni jest potrzebne żadne zezwolenie, wystarczy mieć ukończone 18 lat. Wszystkie linki do produktów jak amunicja, rewolwer oraz race znajdą Państwo w opisie, dane kontaktowe do nas również. Jeśli są jakieś pytania, proszę pisać w komentarzach lub kontaktować się z nami telefonicznie lub przez stronę. Dziękujemy za uwagę i pozdrawiamy.